Odpowiedz sobie szczerze, co łatwiej przychodzi ci do głowy? Wszystkie dobre rzeczy, które się dzisiaj wydarzyły, czy ta jedna, która poszła nie tak? Zgadnę, ta negatywna, prawda? Albo inaczej, ile razy zdarzyło ci się, że przez cały dzień robiłeś rzeczy dobrze, ale ten jeden moment, który nie wyszedł, sprawił, że czułeś się, jakby cały dzień był do niczego. <laughs> Jeśli skinąłeś głową, witaj w klubie. <clears throat> Jestem Maciej. Przez lata zmagałem się z atakami paniki. W pewnym momencie do tego stopnia, że wyjście z domu było dla mnie wyzwaniem. Tym filmem rozpoczynam serię, która pokaże Ci lęk ze znacznie szerszej perspektywy. Zaczynając od tego, dlaczego u wielu ludzi tak łatwo on przychodzi. Zaczynamy.
Dobrze, więc zanim wytłumaczę, dlaczego tak jest, pokażę Ci, jak to działa w praktyce. Bo pewnie sam to zauważyłeś. Ktoś Ci mówi, świetna robota, naprawdę dobry projekt. Chociaż ta jedna rzecz mogłaby być lepiej. I co? Skupiasz się na tej jednej rzeczy, prawda? Nie na całej pochwale. Albo masz super dzień, wszystko idzie dobrze, mnóstwo dobrych rzeczy się dzieje, ale w jednym momencie coś nie wychodzi, jeden błąd i nagle myślisz, cały dzień do niczego. A przecież to nieprawda, to był jeden moment w całym dniu. Jest takie świetne porównanie, które podał Serge Kahili King. Wyobraź sobie, jesteś na dwutygodniowych wakacjach. Wszystko pięknie, plaża, słońce, relaks, ale jednego dnia pokłócisz się z bliską osobą. Jeden dzień, jeden konflikt, a potem wracasz do domu i jak ktoś pyta, jak było, co pierwszego przychodzi ci do głowy? Właśnie, ta kłótnia. Mimo że to był jeden incydent na 14 dni. Brzmi znajomo? Więc powstaje pytanie, skąd to się bierze? I tutaj chcę, żebyś wiedział jedną rzecz. To nie twoja wina. Zanim pomyślisz, ze mną jest coś nie tak, albo jestem za słaby, zatrzymaj się. Bo to, co zaraz ci pokażę, pozwoli zmienić nieco sposób patrzenia na wszystko.
Żeby to zrozumieć, musimy cofnąć się w czasie. Bardzo daleko. Twój mózg, ten, który przetwarza teraz te słowa, nosi w sobie 600 milionów lat pamięci. Brzmi jak science fiction? A jednak, od najprostszych stworzeń pływających w oceanie, przez gady uciekające przed drapieżnikami, ssaki chroniące swoje młode, małpy żyjące w grupach, aż po pierwszych ludzi. Każde z tych stworzeń miało jeden podstawowy problem do rozwiązania. Jak przeżyć kolejny dzień? I wszystkie te rozwiązania, wszystkie te lekcje zostały zapisane w twoim mózgu. Teraz pomyśl o naszych bezpośrednich przodkach, człowiekowatych sprzed dziesiątek tysięcy lat. Żyli w małych grupach otoczeni naturą. Ich świat był prostszy, bardziej przewidywalny, ale musieli radzić sobie z czymś, czego my dziś nie doświadczamy, z realnymi zagrożeniami życia.
Inne grupy ludzi, kiedy się spotykały, często kończyło się konfliktem. Badania pokazują, co ósmy mężczyzna ginął w starciach. Dla porównania w XX wieku z dwiema wojnami światowymi ginął co setny. Pomyśl o tym. 8 razy wyższe ryzyko śmierci w konflikcie. Głód, nie było sklepów. Jeśli nie znalazłeś jedzenia, głodowałeś. Choroby, bez antybiotyków, zwykłe zapalenie mogło cię zabić. Urazy, złamana noga, duże ryzyko, że nie przeżyjesz. Poród, dla kobiet jedno z najbardziej niebezpiecznych doświadczeń. I w tych warunkach twój mózg robił to, do czego został stworzony. Uczył się, jak przetrwać. Ten mechanizm działa w tobie do dziś. Kiedy przeżywasz coś przykrego, konflikt, porażkę, zawód, twój mózg to zapisuje, z uwagą, z priorytetem, bo dla niego to właśnie te sytuacje są kluczowe. Wiemy już, dlaczego ewolucyjnie to ma sens, ale jak to wygląda w praktyce? Co mówią badania? Po pierwsze, ogólnie rzecz biorąc, mózg reaguje mocniej na bodziec negatywny niż pozytywny o tym samym natężeniu. Wyobraź sobie to jak dwa przyciski, czerwony i zielony. Ten czerwony zawsze wywołuje głośniejszy alarm. Po drugie, zwierzęta łącznie z nami zazwyczaj uczą się szybciej na doświadczeniach bolesnych niż tych przyjemnych. Raz się sparzyłeś, zapamiętałeś na długo. Raz coś ci smakowało, może zapamiętasz, a może nie. Po trzecie, bolesne doświadczenia zwykle łatwiej i dłużej zapadają w pamięć niż te przyjemne. Zapewne każdy z nas bardzo łatwo przywoła w pamięci coś, co zrobiło mu krzywdę. Z kolei trudniej będzie zebrać na szybko wiele pozytywnych chwil. A teraz najciekawsze. Ile pozytywnych doświadczeń potrzeba, żeby zrównoważyć jedno negatywne? W związkach romantycznych badacze odkryli, że potrzeba aż 5 pozytywnych interakcji, aby zrównoważyć jedną negatywną. 5 do 1. A jeśli chodzi o nasze ogólne samopoczucie? Dobrze zaczynamy się czuć, kiedy liczba chwil pozytywnych co najmniej trzykrotnie przekracza liczbę chwil negatywnych. To pokazuje skalę tego, z czym mamy do czynienia. Negatyw ma po prostu ogromną przewagę w naszym umyśle. I właśnie to negatywne nastawienie jest paliwem dla lęku, bo lęk to nic innego jak ten sam mechanizm ewolucyjny, który każe ci skupiać się na zagrożeniach, który szuka tego, co może pójść nie tak, który wyobraża sobie najgorsze scenariusze. To nie dlatego, że jesteś pesymistą. To dlatego, że twój mózg robi dokładnie to, do czego został zaprojektowany. Chroni cię przed zagrożeniem. Tylko że to zagrożenie, przed którym cię chroni, już nie istnieje, a nowe możliwości, te, które mogłyby poprawić twoje życie, traktuje jak śmiertelne niebezpieczeństwo i zamiast cię chronić, częściej cię ogranicza.
Wiemy już, że mózg reaguje na negatywne zdarzenia mocniej, ale dlaczego jednak nadal jest w nas taka podatność na doświadczanie lęku? Anders Hansen w jednej ze swoich książek przytacza świetny przykład. Myśl o ciele migdałowatym, naszym wewnętrznym systemie alarmowym, o którym jeszcze wiele razy będę wspominał, jak o czujce przeciwpożarowej. Jeśli czujnik dymu w kuchni włącza niepotrzebny alarm, na przykład z powodu przypalonego tosta, możemy to zaakceptować, o ile mamy pewność, że w razie prawdziwego pożaru też nas zaalarmuje. Dokładnie tak działa ciało migdałowate. Woli ostrzec o jeden raz za dużo, ale mieć pewność, że nie przeoczy niczego niebezpiecznego. I tutaj pojawia się jeszcze lepszy przykład. Co konkretnie oznacza o jeden raz za dużo? Amerykański psychiatra Randolph Nesse wyjaśnia to w następujący sposób. Załóżmy, że jesteśmy na sawannie i słyszymy szelest w krzakach. Zapewne to tylko wiatr, ale istnieje niewielkie prawdopodobieństwo, że czai się tam lew. Jeśli ogarnięci paniką uciekniemy, będzie nas to kosztowało około 100 kalorii, które nasz organizm utraci podczas ucieczki. Gdyby się okazało, że ten szelest to faktycznie tylko podmuch wiatru, w sensie energetycznym nasza strata będzie niewielka. Ale jeśli nasz mózg nie włączy układu stresowego, a w krzakach będzie czaił się lew, nasza strata wyniesie 100 tysięcy kalorii, czyli dokładnie tyle, ile zdobędzie lew, gdy nas zje. 100 kalorii kontra 100 tysięcy kalorii. Stres kontra śmierć. Wybór jest oczywisty z perspektywy przetrwania. Oczywiście nic nie jest tak czarno-białe i tak naprawdę każdemu z nas zdarza się używać obu scenariuszy. Na przykład unikamy niebezpiecznych dzielnic, o których wiemy, że są niebezpieczne, albo przeciwnie, ignorujemy zmieniające się światło i pędzimy z myślą, na pewno zdążę. To drugie podejście jest wyrazem bardziej optymistycznego spojrzenia na życie, nie podchodzenia poważnie do tego, jakie mogą wynikać konsekwencje, ale koszty tego rodzaju błędów mogą być zdecydowanie większe niż potencjalny zysk. Niestety przez to domyślne postrzeganie rzeczywistości, czyli skupianie się bardziej na zagrożeniach i nieprzyjemnych rzeczach, często przeceniamy zagrożenia. Nie bez powodu mówi się, że strach ma wielkie oczy. W naszych wyobrażeniach nieraz to, czego się boimy, jest w rzeczywistości znacznie mniejsze, co utrudnia nam realizację celów, które często są dla nas wartościowe. Przykładowo w moim przypadku lęk bardzo często powodował, że nie zaczynałem prowadzić webinarów lub warsztatów. W mojej głowie pojawiało się mnóstwo obaw, które skutecznie demotywowały mnie względem realizacji tego celu. Kiedy jednak w końcu udało mi się to zrobić, okazywało się, że jest to dla mnie naprawdę przyjemne. I teraz najważniejsze pytanie. Dlaczego nadal tego doświadczamy? Dlaczego mimo, że nie żyjemy już na sawannie, mimo że nie uciekamy przed lwami, nasz mózg nadal reaguje tak, jakby to były zagrożenia życia? Bo z perspektywy ewolucji to wszystko wydarzyło się dopiero co.
Nasz współczesny styl życia, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, funkcjonuje zaledwie kilka tysięcy lat. To ułamek sekundy w skali ewolucji. Zdecydowanie za krótko, żeby mózg zdążył się zmienić. Dlatego nadal mamy mózg myśliwego zbieracza, działający w ciele programisty, nauczyciela, menadżera. System, który chronił nas przed lwem, teraz uruchamia się przed prezentacją w pracy. Mechanizm, który ostrzegał przed wrogim plemieniem, teraz włącza się przed rozmową z szefem o podwyżkę. Ten sam alarm, tylko inne bodźce. I właśnie dlatego tak często przeceniamy zagrożenia. Strach ma wielkie oczy, bo nasz mózg nadal ocenia ryzyko według zasad sprzed dziesiątek tysięcy lat.
Ale jest dobra wiadomość. <laughs> Bo chociaż nie możemy wyłączyć tych mechanizmów, to możemy się nauczyć z nimi pracować, zamiast z nimi walczyć. Możemy zrozumieć, kiedy nasz mózg uruchamia fałszywy alarm. Możemy nauczyć się rozpoznawać, kiedy lęk nas chroni, a kiedy po prostu nas ogranicza. <laughs> I możemy, krok po kroku, budować nowe ścieżki w mózgu, które pozwolą nam przekraczać ten lęk. To nie jest szybka naprawa. Nie obiecuję ci, że po obejrzeniu tej serii nigdy więcej nie poczujesz lęku. W kolejnych filmach pokażę ci, jak działa mechanizm lęku w twoim ciele, dlaczego czasem lęk nas paraliżuje i konkretne strategie, które pozwolą ci z nim pracować. Jeśli ten film pomógł ci zrozumieć, dlaczego jesteś taki, jaki jesteś, daj znać w komentarzu. I jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak pracować z lękiem, subskrybuj kanał. W następnym filmie zagłębimy się jeszcze bardziej w to, jak ten mechanizm działa w praktyce.